A dzisiaj posiejemy ogórka, bo jeśli chcemy te ogórki siać na rozsadę yy, i trzymać je w domu albo nie wiem, w jakimś inspekcie yy, i ocieplać inspekt, to możemy już sobie je posiać. Yy, zaczynamy je siać od kwietnia. Yy, oczywiście w maju również do gruntu można siać. Ja sobie niektóre do gruntu, do gruntu, a niektóre właśnie na rozsadę. Tutaj mam takie doniczki. Doniczki można torfowe użyć. Tutaj <laughs> w tamtym roku zebrałam sobie nasiona arbuza. I ten arbuz y, był to po prostu kupiony w sklepie arbuz. Bo nigdy nie uprawiałam arbuza, a mam troszeczkę miejsca w skrzyni, bo tam nie, tą całą skrzynię nie zawalę ogórkami, bo to będzie tak dużo tych ogórków, że nie trzeba mi tyle. Więc myślę, że posiejemy zaraz. Nasypuję sobie ziemi, o tak do tej wysokości. I zaraz sobie otworzę paczkę i będziemy siać. Nasionek jest tyle i po trzy nasionka dajemy do doniczki, tak jakbyśmy później po prostu je, jakbyśmy je siali do gruntu. Więc tak takiej doniczki po trzy rozmieszczamy te ogórki i będą na pewno dobrze rosły. Wystarczy, że je później tylko podlejemy i świetnie będą rosły. Ja je przykrywam ziemią. O, letko uklepuję, ale tak leciutko. I wystarczy, że podlejecie na przykład spryskiwaczem, bo to jest już bezpieczniejszy sposób niż podlanie z konewki. To na dzisiaj by było tyle, bo arbuzy w ten sam sposób posieję. Nie znam się na arbuzach, więc po prostu posieję w taki sam sposób jak te ogórki. Po trzy albo po dwa. Nie wiem, ile tam mam tych nasionek. Więc tak po prostu je posieję. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików na moim kanale i zostawcie subskrypcję oraz lajka. Mam nadzieję, że podobają Ci się, podobają Wam się moje filmiki. Pa!